W starożytnym Egipcie rozgrywa się intrygująca historia. Józef, młody marzyciel, zostaje sprzedany jako niewolnik i trafia do domu Potifara, ważnego urzędnika. Ale co się dzieje, gdy żona Potifara zaczyna się nim interesować? Napięcie rośnie, a jedno oskarżenie może zmienić wszystko. Józef, wierny swoim zasadom, znajduje się między pasją a zdradą. Czy ta historia to tylko nieporozumienie, czy może kryje się w niej głębszy sekret? Od razu widzowie zostają wciągnięci w zagadkę. Tożsamość, prawda i moralność wchodzą w grę. Co naprawdę wydarzyło się w tym domu? Plotki i interpretacje mogą zniekształcać rzeczywistość. Podczas gdy Józef walczy o swoją honor, widzowie zaczynają się zastanawiać, jak daleko byś się posunął, aby chronić swoją prawdę. Każdy szczegół tej narracji jest elementem układanki. Przygotuj się na zanurzenie w świecie intryg i zwrotów akcji, gdzie każda postać ma swoje własne tajemnice. To, co wydawało się tylko historią zdrady, może skrywać cenne lekcje na temat integralności i sprawiedliwości. Bądź czujny, bo prawda może nie być tym, czym się wydaje. A teraz przejdźmy do początku filmu. Ale najpierw sprawdź, czy już zasubskrybowałeś nasz kanał, ponieważ następny film będzie pełen fascynujących historii, których nie możesz przegapić. Starożytny Egipt to fascynująca cywilizacja, pełna tajemnic i tradycji, które kształtowały życie jej mieszkańców. Społeczeństwo egipskie było wysoce zorganizowane, z jasno określonymi normami społecznymi, które wpływały na wszystkie aspekty życia, w tym na kwestie związane z płcią i seksualnością. Relacje między mężczyznami a kobietami były regulowane przez role społeczne, które, choć sztywne, pozwalały na pewne niuanse. Na przykład kobiety miały prawa, które w wielu przypadkach przewyższały prawa kobiet w innych starożytnych społeczeństwach. Mogły posiadać majątek, brać udział w negocjacjach, a nawet rządzić, jak miało to miejsce w przypadku niektórych faraonów. Niemniej jednak, mimo tych praw, oczekiwano, że kobiety pozostaną w ramach swoich tradycyjnych ról jako żony i matki. Jest to ważne, aby zrozumieć narrację dotyczącą Potifara, Józefa i jego żony. Pozycja Potifara, oficera faraona, również podkreśla kwestię statusu społecznego i wpływu, jaki miał on na dynamikę władzy między płciami. Reprezentował autorytet, podczas gdy jego żona, mimo swojej pozycji, była ograniczona przez normy, które ograniczały jej zachowanie. Seksualność w starożytnym Egipcie była skomplikowanym tematem. Istniała pewna swoboda w kwestii seksualności, ale towarzyszyły jej także tabu. Prokreacja była postrzegana jako, postrzegana jako akt święty, a płodność była celebrowana.
Jednakże związki pozamałżeńskie były często potępiane, zwłaszcza w przypadku kobiet. To skłania nas do refleksji nad motywacjami żony Potifara, która znalazła się w dylemacie między swoimi osobistymi pragnieniami a oczekiwaniami społecznymi. Ponadto religia odgrywała kluczową rolę w codziennym życiu Egipcjan. Wierzenia religijne wpływały na postrzeganie moralności i akceptowalnych zachowań. Przekonanie, że bogowie obserwują i osądzają ludzkie czyny, sprawiało, że społeczeństwo czuło się zobowiązane do działania zgodnie z rygorystycznymi normami. W tym kontekście historia Potifara i Józefa może być postrzegana jako odzwierciedlenie napięć między osobistymi pragnieniami a obowiązkiem społecznym, walki, która rozbrzmiewa przez wieki. Wreszcie, zrozumienie starożytnego Egiptu jest kluczowe do rozszyfrowania złożoności narracji dotyczącej Potifara, Józefa i jego żony. Normy społeczne tamtej epoki nie tylko kształtowały życie jednostek, ale także wpływały na historie, które były przekazywane przez pokolenia. To właśnie na skrzyżowaniu kultury, religii i norm społecznych ta narracja staje się tak bogata i wszechstronna. Kiedy mówimy o Potifarze, Józefie i żonie Potifara, mamy do czynienia z trójką postaci, które ucieleśniają różne aspekty ówczesnego społeczeństwa egipskiego. Potifar, jako urzędnik faraona, reprezentuje autorytet i porządek. Jego rola w narracji jest kluczowa, ponieważ to on odpowiada za utrzymanie dyscypliny i moralności w swoim domu. Jednak jego pozycja władzy czyni go również podatnym na kwestie związane z zaufaniem, zwłaszcza w odniesieniu do jego żony i sługi Józefa. Józef z kolei jest postacią, która symbolizuje odporność i uczciwość. Jest młodym człowiekiem, który mimo ogromnych przeciwności losu zachowuje nienaruszone zasady moralne. Jego rola jako sługi Potifara początkowo przynosi mu sukces i uznanie, ale jego życie radykalnie się zmienia, gdy żona Potifara zaczyna się nim interesować. Sposób, w jaki radzi sobie z tą sytuacją, ujawnia głębię emocjonalną, która wykracza poza jego status sługi. Żona Potifara jest intrygującą postacią. Jest uwięziona między własnymi pragnieniami a ograniczeniami narzuconymi przez społeczeństwo. Narracja przedstawia ją jako uwodzicielkę, ale także jako kobietę poszukującą przestrzeni, której jej odmówiono. Jej motywacja jest złożona. Pragnie Józefa, ale jednocześnie szuka sposobu na ucieczkę od roli, jaką społeczeństwo oczekuje, że odegra. Ta wewnętrzna walka czyni ją postacią wielowymiarową, która kwestionuje społeczne normy tamtej epoki. Interakcje między tymi trzema postaciami są pełne napięcia. Dynamika władzy i pragnień, która się między nimi rozwija, generuje konflikt będący centralnym punktem narracji.
Potifar, jako postać autorytarna, musi chronić swoją reputację, podczas gdy Józef walczy o zachowanie wierności swoim zasadom. Żona Potifara z kolei stara się odnaleźć w świecie, który ogranicza jej możliwości. Ta trójkątna relacja jest bogata w niuanse i odzwierciedla złożoność ludzkich interakcji. Wreszcie, analiza tych postaci pozwala nam zgłębiać szersze kwestie związane z moralnością, pragnieniem i władzą. Historia Potifara i Józefa nie jest tylko narracją o zdradzie, ale także studium wyborów, jakie jednostki podejmują w obliczu presji społecznych i emocjonalnych. Te postacie stają się symbolami walki, która przekracza czas i przestrzeń, odbijając się echem w kwestiach, z którymi wciąż borykamy się dzisiaj. Religijne interpretacje narracji o Potifarze i Józefie są zróżnicowane i często odzwierciedlają wierzenia oraz praktyki różnych społeczeństw. Wiele tradycji religijnych analizuje tę historię z perspektywy moralności, podkreślając znaczenie czystości i oporu wobec grzechu. Postać Józefa jest często wychwalana jako przykład cnoty, ponieważ opiera się zalotom żony Potifara. Ten opór jest postrzegany jako dowód jego wiary i lojalności wobec Boga, co może być interpretowane jako lekcja moralna dla wierzących. Jednakże interpretacje nie ograniczają się jedynie do kwestii moralności. Niektóre tradycje kwestionują naturę relacji między Józefem a żoną Potifara, sugerując, że może istnieć więcej niuansów niż prosta historia uwiedzenia i zdrady. Pomysł nieporozumienia, którym intencje żony są błędnie interpretowane, lub gdzie Józef jest postrzegany jako agent zmiany, otwiera przestrzeń do szerszych dyskusji na temat pragnienia i zgody. To prowadzi do interesującej debaty o tym, jak narrację można postrzegać z różnych perspektyw. Ponadto warto zauważyć, że religijne interpretacje mogą się znacznie różnić w zależności od kontekstu historycznego i kulturowego. W niektórych tradycjach historia ta jest wykorzystywana do omawiania znaczenia integralności i samokontroli. W innych może być narzędziem do eksploracji dynamiki władzy między płciami i implikacji, jakie to przynosi dla relacji międzyludzkich. Pokazuje to, jak ta sama narracja może oferować różne lekcje w zależności od soczewki, przez którą jest analizowana. Innym istotnym aspektem jest wpływ narracji na praktyki religijne i kulturowe na przestrzeni wieków. Historia Potifara i Józefa została włączona do różnych tradycji, od literatury po sztukę, służąc jako źródło inspiracji i refleksji dla wielu. Ta ciągłość zainteresowania ujawnia ponadczasową istotność narracji i to, jak wciąż rezonuje ona z współczesnymi kwestiami dotyczącymi moralności, tożsamości i płci.
Wreszcie, religijne interpretacje tej historii są żyznym polem do debaty i refleksji. Zapraszają nas do rozważenia nie tylko postaci i ich działań, ale także szerszych implikacji ich wyborów i zachowań. To skłania nas do pytania, jak te historie kształtują nasze wierzenia i wartości oraz jak możemy zastosować te lekcje w naszym współczesnym życiu. Kwestia płci i tożsamości w kontekście starożytnego Egiptu to temat, który zasługuje na szczególną uwagę. W tamtym okresie normy płci były ściśle określone, ale również prezentowały złożoność wykraczającą poza prosty binarny podział na męskie i żeńskie. Oczekiwania społeczne były jasne. Mężczyźni byli postrzegani jako żywiciele i obrońcy, podczas gdy kobiety często sprowadzano do roli opiekunek i gospodyń domowych. Jednak rzeczywistość była bardziej skomplikowana, a historia Potifara, Józefa i jego żony doskonale ilustruje te złożoności. Żona Potifara reprezentuje kobietę, która mimo uprzywilejowanej pozycji jest ograniczona przez swoją płeć. Jej poszukiwanie Józefa można interpretować jako próbę afirmacji własnej tożsamości w świecie, który ją ogranicza. Jest kobietą pragnącą czegoś więcej niż tylko tego, co oferuje jej rola społeczna. Ta walka o tożsamość to kwestia, która rezonuje do dziś, kiedy wiele kobiet nadal staje przed podobnymi presjami społecznymi. Z drugiej strony Józef jako mężczyzna w pozycji podporządkowanej kwestionuje oczekiwania związane z płcią w swojej epoce. Jest postacią, która nie pasuje do wzorca dominującego mężczyzny, ponieważ odmawia ulegnięcia zalotom żony Potifara. Ten opór można postrzegać jako sposób na redefiniowanie męskości, gdzie siła nie jest tylko fizyczna, ale także moralna. Ta reinterpretacja roli mężczyzny stanowi ważny element narracji i oferuje nowe spojrzenie na to, jak można rozumieć tożsamość płciową. Współczesne interpretacje tej historii również poruszają kwestie związane z seksualnością i zgodą. Relacja między Józefem a żoną Potifara może być analizowana przez krytyczną soczewkę, która bada dynamikę władzy i pragnienia. Ta analiza prowadzi nas do zastanowienia się, w jaki sposób normy płci i tożsamości wpływają na interakcje międzyludzkie i jak te interakcje mogą być kwestionowane. Na przykład, kwestia zgody jest kluczowa dla zrozumienia motywacji i działań postaci. Ponadto historia skłania nas do refleksji nad społecznymi konsekwencjami norm płci. Reakcja Potifara na odkrycie rzekomej zdrady swojej żony ujawnia nie tylko jego pozycję władzy, ale także kruchość relacji budowanych na społecznych oczekiwaniach. Reputacja i honor to powtarzające się tematy, a sposób, w jaki ta sytuacja jest traktowana, pokazuje, jak te normy mogą prowadzić do impulsywnych i niesprawiedliwych decyzji.
Potifar, słysząc oskarżenia przeciwko Józefowi, czuje się zmuszony działać zgodnie z oczekiwaniami związanymi z jego pozycją, karząc Józefa, aby chronić swój honor i autorytet. Ta reakcja uwidacznia również wrażliwość Potifara, który musi chronić swoją reputację w obliczu surowego systemu społecznego. Narracja podkreśla, jak normy płci i tożsamości mogą generować konflikty i niesprawiedliwości, zwłaszcza gdy są kwestionowane. Historia Potifara, Józefa i jego żony nadal stanowi potężny przykład tego, jak presje społeczne mogą wpływać na decyzje i zachowania, często prowadząc do tragicznych konsekwencji. To skłania nas do zastanowienia się nad znaczeniem kwestionowania i ponownego przemyślenia tych norm w celu stworzenia bardziej sprawiedliwego i równego społeczeństwa, w którym tożsamości i indywidualne wybory będą szanowane. Kiedy mówimy o narracji o Potifarze i Józefie, kluczowe jest rozważenie tekstów źródłowych. Historia jest opowiedziana w Księdze Rodzaju w Biblii, a jej interpretacja może się znacznie różnić w zależności od wersji, z której korzystamy. Najbardziej znane tłumaczenia, takie jak Almeida, Nowa Wersja Międzynarodowa oraz Biblia Jerozolimska, zawierają niuanse, które mogą wpływać na zrozumienie czytelnika. Na przykład wybór słów może zmieniać ton i intencję niektórych fragmentów, co wpływa na sposób postrzegania postaci. Ponadto niektóre tłumaczenia mogą podkreślać aspekty kulturowe i społeczne tamtej epoki, podczas gdy inne mogą koncentrować się bardziej na interpretacjach moralnych lub duchowych. Ma to szczególne znaczenie, gdy rozważamy postać żony Potifara, która może być postrzegana jako złoczyńca lub jako kobieta, której pragnienia są źle zrozumiane. Te różne podejścia mogą wpływać na zrozumienie głównego konfliktu w historii, walki o władzę między postaciami i ich pozycję w społeczeństwie. Innym punktem, który należy rozważyć, jest język używany w tłumaczeniach. Często zdarza się, że starożytne terminy nie mają dokładnych odpowiedników we współczesnym języku polskim, co może prowadzić do błędnych interpretacji. Przykładem może być słowo łoże, które w zależności od kontekstu może być interpretowane na różne sposoby. To skłania nas do refleksji nad tym, jak język kształtuje narrację i, co za tym idzie, percepcję czytelników na temat wydarzeń i postaci. Tłumaczenia mogą również ujawniać różnice w tradycjach religijnych, które wpływają na odbiór tekstu. Na przykład sposób, w jaki tradycje żydowskie i chrześcijańskie rozumieją historię, może prowadzić do różnych nacisków na moralność i etykę postaci. Jest to szczególnie interesujące, gdy rozważamy postać Józefa, który w niektórych interpretacjach jest postrzegany jako wzór cnoty, podczas gdy w innych jego bierność wobec zalotów żony Potifara jest kwestionowana. Wreszcie, porównanie tekstów źródłowych z ich tłumaczeniami prowadzi nas do przestrzeni dialogu i refleksji. Każda wersja przynosi ze sobą historię, którą można odczytać na różne sposoby.
Ta różnorodność narracji zachęca nas do pogłębienia analizy i rozważenia bogactwa znaczeń, jakie może ona oferować, w zależności od tego, jak zdecydujemy się ją interpretować. A zatem, co sądzisz o tej wspaniałej historii Potifara? Zostaw swój komentarz poniżej, abyśmy mogli dostarczać więcej tak fascynujących opowieści jak ta. Twój komentarz jest bardzo ważny, aby YouTube polecał nasze historie większej liczbie osób. Dziękujemy. Kiedy myślimy o psychologii postaci w historii Potifara, nie sposób nie dostrzec wewnętrznych konfliktów, z którymi każdy z nich się zmaga. Józef na przykład jest młodym człowiekiem, który po sprzedaniu jako niewolnik znajduje się w pozycji podatnej na zranienie. Narracja ukazuje nam Józefa, który mimo swojej sytuacji wykazuje siłę i odporność. Jego wewnętrzna walka jest naznaczona pragnieniem zachowania integralności i moralności, nawet gdy staje w obliczu uwodzenia przez żonę Potifara. Ta dwoistość między pragnieniem a obowiązkiem tworzy fascynujący scenariusz psychologiczny. Z drugiej strony, żona Potifara to postać, która również posiada złożoną psychikę. Jej dążenie do Józefa można postrzegać jako odzwierciedlenie głębszego niezadowolenia z jej życia. Presja społeczna i opresyjne otoczenie, w którym żyje, mogą skłaniać ją do poszukiwania sposobów na wyrażenie swojego pragnienia autonomii i władzy. Jednak jej podejście do Józefa stawia ją w dwuznacznej pozycji, w której staje się zarówno złoczyńcą, jak i ofiarą swoich okoliczności. Ta dwuznaczność pomaga nam zrozumieć, że jej działania nie są motywowane jedynie pragnieniem, ale także potrzebą uznania i kontroli. Co więcej, postać Potifara również zasługuje na uwagę. Jest on człowiekiem władzy, ale jego pozycja nie czyni go odpornym na emocjonalne konflikty. Zdrada jego żony stawia go w trudnej sytuacji, w której jego duma i autorytet są zagrożone. Narracja ukazuje nam Potifara, który mimo swojej pozycji jest podatny na emocje takie jak złość i niepewność. Sposób, w jaki radzi sobie ze zdradą, wiele mówi o jego psychologii, pokazując, że władza nie zawsze przynosi spokój ducha. Te wewnętrzne konflikty postaci odzwierciedlają uniwersalne kwestie związane z pragnieniem, władzą i moralnością. To nie są tylko historie o zdradzie, ale raczej zagłębianie się w złożoność ludzkiej natury. Każda z tych postaci toczy własne bitwy, a te bitwy są tym, co czyni narrację tak bogatą i wciągającą. Psychologia postaci zaprasza nas do głębszej refleksji nad tym, jak emocje kształtują nasze decyzje i zachowania. W końcu analiza emocji i wewnętrznych konfliktów postaci pomaga nam zrozumieć, że historia Potifara i Józefa to coś więcej niż tylko biblijna opowieść. Jest to reprezentacja ludzkiej walki, w której pragnienia, lęki i tęsknoty splatają się w skomplikowany sposób. To właśnie ta złożoność pozwala nam nawiązywać połączenia z naszymi własnymi doświadczeniami, czyniąc narrację ponadczasową i istotną.
Historia Potifara i Józefa nie jest jedynie starożytną narracją. Ma ona implikacje społeczne, które wciąż rezonują w naszych czasach. Postać żony Potifara, na przykład, może być postrzegana jako reprezentacja napięć związanych z płcią i władzą, które istnieją do dziś. Jej dążenie do Józefa, choć postrzegane jako zdrada, może być również interpretowane jako walka o autonomię w świecie, który ją uciska. Taka interpretacja skłania nas do refleksji nad tym, jak kobiety na przestrzeni dziejów szukały sposobów na wyrażenie swojego pragnienia i wolności, nawet w trudnych okolicznościach. Ponadto dynamika władzy między postaciami jest tematem często pojawiającym się w wielu współczesnych społeczeństwach. Fakt, że Potifar jest człowiekiem władzy, a Józef niewolnikiem, ilustruje, jak relacje hierarchii i dominacji mogą wpływać na interakcje międzyludzkie. Historia pokazuje nam, że władza może być narzędziem ucisku, ale także źródłem oporu. Józef, mimo swojej podporządkowanej pozycji, opiera się uwodzeniu przez żonę Potifara, co skłania nas do zastanowienia się nad zdolnością do oporu w obliczu sił społecznych, które nas uciskają. Innym istotnym aspektem społecznym jest kwestia pragnienia i moralności. Sposób, w jaki społeczeństwo ocenia działania żony Potifara, odzwierciedla normy społeczne, które wciąż istnieją. Pragnienie kobiece jest często postrzegane w negatywnym świetle, podczas gdy pragnienie mężczyzny jest często akceptowane. Ta dychotomia tworzy środowisko, w którym kobiety często są obwiniane za swoje pragnienia, podczas gdy mężczyźni często są wybaczani za swoje czyny. Historia ta prowokuje nas do kwestionowania tych norm i refleksji nad tym, jak kształtują one postrzeganie płci w społeczeństwie. Społeczne implikacje narracji rozciągają się także na tematy takie jak zdrada i lojalność. Zdrada żony Potifara nie tylko niszczy zaufanie w jej małżeństwie, ale również radykalnie zmienia życie Józefa. Skłania nas to do przemyśleń nad społecznymi konsekwencjami, jakie indywidualne działania mogą mieć w szerszym kontekście. Historia ta przypomina nam, że nasze działania nie odbywają się w próżni. Mają one konsekwencje, które mogą wpływać na wiele osób i społeczności. Wreszcie historia Potifara i Józefa służy jako metafora dla współczesnych problemów społecznych. Walka o władzę, dążenie do autonomii i sposób, w jaki oceniane jest pragnienie, to tematy, które nadal są dyskutowane i debatowane w naszym społeczeństwie. Rozważając te kwestie, narracja staje się potężnym narzędziem do zrozumienia dynamicznych procesów społecznych, które nadal kształtują nasze życie dzisiaj.
A teraz kontynuujemy wideo, ale zauważyłem, że jeszcze nie dałeś łapki w górę pod tym filmem, co jest bardzo ważne, aby YouTube nadal polecał Ci nasze treści. Więc już teraz zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Bardzo dziękujemy. Narracja o Potifarze wywołała intensywną debatę w środowisku akademickim. Na przestrzeni lat badacze z różnych dziedzin analizowali tę historię, ukazując różnorodne interpretacje, obejmujące zarówno kwestie moralności, jak i eksplorację seksualności. Postać żony Potifara często jest centralnym punktem tych dyskusji, postrzegana zarówno jako złoczyńca, jak i kobieta walcząca o swoje pragnienia. Sposób, w jaki jest przedstawiana, może wiele mówić o normach społecznych tamtych czasów oraz ich implikacjach dla współczesnych kwestii związanych z płcią. Krytycy zajmują się kontekstem historycznym, w którym osadzona jest narracja, starając się zrozumieć, jak normy społeczne i role płci wpłynęły na działania postaci. Żona Potifara, na przykład, jest często omawiana w kontekście swojej roli jako kobiety w patriarchalnym społeczeństwie. Niektórzy badacze argumentują, że jest ona symbolem ograniczeń narzuconych kobietom, podczas gdy inni postrzegają ją jako symbol władzy, wykorzystujący swoją pozycję do realizacji swoich pragnień. Te interpretacje pokazują, że narracja może być odczytywana na wiele sposobów, w zależności od przyjętej perspektywy. Innym istotnym punktem w analizach akademickich jest kwestia seksualności. Historia jest bogata w niuanse, które można badać z różnych perspektyw. Od represji seksualnej po wolność wyrażania siebie. Relacja między Józefem a żoną Potifara jest często postrzegana jako napięcie między pragnieniem a moralnością. To wywołuje debaty na temat tego, jak normy społeczne tamtej epoki kształtowały oczekiwania dotyczące zachowań mężczyzn i kobiet. Sposób, w jaki seksualność jest traktowana, może odzwierciedlać obawy społeczne zarówno w przeszłości, jak i obecnie. Ponadto narracja ta stała się punktem wyjścia do szerszych dyskusji na temat ucisku i władzy. Dynamika między postaciami może być postrzegana jako metafora relacji władzy we współczesnych kontekstach. Na przykład historia ta jest często związana z kwestiami molestowania i zgody, gdzie postać żony Potifara może być interpretowana jako kobieta, która próbuje potwierdzić swoją agencję w nieprzyjaznym środowisku. To prowadzi do refleksji nad tym, jak te dynamiki wciąż są obecne w nowoczesnych społeczeństwach. Wreszcie, krytyczne reakcje na narrację o Potifarze ujawniają złożoność tej historii i jej ciągłą aktualność. Sposób, w jaki historia jest interpretowana, może się zmieniać z czasem, w miarę jak pojawiają się nowe perspektywy i dyskusje na temat płci, władzy i seksualności. Bogata mozaika znaczeń, którą oferuje narracja, zapewnia, że pozostaje ona tematem zainteresowania zarówno dla akademików, jak i dla szerokiej publiczności.
Ta ewolucja interpretacji podkreśla również znaczenie spojrzenia na przeszłość z krytycznego punktu widzenia, umożliwiając, aby nowe głosy i doświadczenia były słyszane. Narracja o Potifarze przekroczyła granice czasu i przestrzeni, znajdując swoje miejsce w różnych formach sztuki i rozrywki. Od adaptacji literackich po produkcje filmowe, historia ta była wielokrotnie reimaginowana i reinterpretowana, odzwierciedlając zmieniające się dyskusje na temat płci i tożsamości. Znakomitym przykładem jest sposób, w jaki historia została zaadaptowana w sztukach teatralnych i musicalach, gdzie postać żony Potifara często zyskuje nowy wymiar, umożliwiając głębszą eksplorację jej głosu i walki. W literaturze wielu autorów czerpało inspirację z tej narracji, tworząc dzieła, które kwestionują normy społeczne i badają złożoność relacji międzyludzkich. Powieści i opowiadania, które ponownie odwiedzają historię Potifara, często oferują bardziej empatyczne spojrzenie na postacie, zwłaszcza na żonę Potifara. Takie podejście pozwala czytelnikom zastanowić się nad kwestiami pragnienia, władzy i konsekwencjami wyborów dokonywanych przez bohaterów, rzucając nowe światło na oryginalną narrację. Kino również odegrało ważną rolę w popularyzacji historii Potifara. Wiele filmów i dokumentów podejmuje tę narrację, z których każdy wnosi własną interpretację, często aktualizując historię, aby odzwierciedlała współczesne wyzwania, przed którymi stoją kobiety i mężczyźni. Te adaptacje mogą służyć jako potężne narzędzie do omawiania kwestii związanych z płcią i władzą, docierając do szerszej publiczności i promując dialog na temat istotnych tematów. Ponadto przedstawienia tej historii w różnych formach sztuki wywołały debaty na temat sposobu, w jaki seksualność jest przedstawiana w kulturze popularnej. Sposób, w jaki relacja między Józefem a żoną Potifara jest ukazywana we współczesnych adaptacjach, może wpływać na postrzeganie przez publiczność kwestii zgody, pragnienia i dynamiki władzy. Pokazuje to, jak starożytne narracje mogą być rekonstruowane, aby omawiać współczesne problemy, dzięki czemu przesłanie historii pozostaje żywe i istotne. Wreszcie, wpływ narracji o Potifarze na kulturę popularną objawia się także w debatach akademickich i społecznych. Współczesne przedstawienia tej historii nie tylko odzwierciedlają zmiany w normach społecznych, ale także kształtują sposób, w jaki nowe pokolenia rozumieją kwestie płci i tożsamości. Dialog między starożytną historią a współczesnymi interpretacjami zapewnia, że narracja ta nadal prowokuje do refleksji i dyskusji, zachowując swoją aktualność przez lata. Ta wzajemna zależność między przeszłością a teraźniejszością jest kluczowa dla zrozumienia wyzwań i postępów, przed którymi stoi społeczeństwo w kontekście płci i seksualności. I tak, historia Józefa i żony Potifara ujawnia nam znacznie więcej, niż się wydaje. Ale co tak naprawdę wydarzyło się w tym domu? Czy było to nieporozumienie, czy coś głębszego?
Interpretacje mogą się różnić, ale jedno jest pewne. Ta narracja uczy nas o sile charakteru i znaczeniu pozostawania wiernym naszym zasadom, nawet w obliczu najintensywniejszych pokus. Zastanów się teraz przez chwilę. Czy potrafiłbyś oprzeć się takiej presji? To, co zrobił Józef, może wydawać się niezwykłe, ale czy wszyscy nie mamy w sobie odrobinę tego ducha walki? A jeśli historia Potifara i jego żony nie dotyczy tylko pragnienia, ale także zaufania i zdrady? Jak ta sytuacja odnosi się do wyzwań, przed którymi stoimy dzisiaj? Bądź czujny, ponieważ lekcje wyciągnięte z Biblii są wieczne i zawsze aktualne. Nie zapomnij zostawić swojego komentarza poniżej. Jaka jest Twoja interpretacja tej fascynującej historii? Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, ponieważ mamy jeszcze wiele niesamowitych historii przed sobą. Razem odkryjemy sekrety Biblii. Niech Bóg Cię błogosławi i do zobaczenia w następnym filmie.